W Tarnobrzegu zorganizowano kolejne spotkanie biznesowe. Tym razem w hotelu Evva spotkało się około 60 przedsiębiorców. Kilku z nich po raz pierwszy zaprezentowało swoją ofertę. Obecni byli także przedstawiciele instytucji otoczenia biznesu. Była to kolejna okazja do zaprezentowania swojej oferty i przede wszystkim nawiązywania nowych kontaktów biznesowych. Spotkania biznesowe organizuje tu klub biznesu, który jest prowadzony przez klub sportowy Siarka Tarnobrzeg. To część ogólnopolskiego projektu Partnerskie Kluby Biznesu. Projekt ten został zainaugurowany w Tarnobrzegu pod koniec 2017 roku. Spotkanie biznesowe zorganizowane w kwietniu z kilku przyczyn było wyjątkowe.
Chciałem podkreślić to, że dzisiaj mamy rocznicę od powrotu do projektu, czyli rok temu było pierwsze spotkanie po przerwie związanej z pandemią, COVID-em, także wróciliśmy. Przez rok mocno popracowaliśmy z projektem, przybyło sporo klubowiczów, coraz większe zainteresowanie. Dzisiaj też mamy dużo rejestracji, jeżeli chodzi o nowych partnerów, także ogólnie rzecz biorąc myślę, że spotkanie będzie owocne, będzie grupa nowych prelegentów, także dzisiaj po prostu te firmy, które pojawiły się, dostaną nową dawkę wiedzy. No i na pewno będą mogły się poznać, bo dzisiaj mamy około 60 firm, które wstępnie potwierdziły rejestrację, także myślę, że znaczna część się dzisiaj na tym spotkaniu z tego pojawi.
No, rozwija się bardzo fajnie, także cieszę się, że frekwencja jest bardzo duża. Zaskoczyło mnie w ogóle spotkanie kobiet, bo tutaj pobiliście rekord, można powiedzieć, na całą Polskę, bo robimy takie spotkania w różnych miastach, ale frekwencja wasza tutaj w Tarnobrzegu przebiła wszystkie. Także widać, że faktycznie fajnie się tutaj przyjęło w Tarnobrzegu i widać, że jest sens to po prostu organizować. Cieszymy się, że właśnie zaczyna się od sportu, a potem jeszcze wykorzystujemy do tego biznes. Widzę po ilości transakcji, które się dzieją pomiędzy firmami, klubami, także naprawdę rozwija się to bardzo fajnie.
Każde spotkanie biznesowe porusza inne tematy i wątki dotyczące prowadzenia własnej działalności gospodarczej i współpracy z innymi podmiotami. Także i tym razem przygotowano kilka wykładów. Po raz pierwszy udział w tarnobrzeskim spotkaniu biznesowym wziął wieloletni sędzia piłkarski znany z boisk Ekstraklasy Zbigniew Dobrynin, który teraz realizuje się biznesowo.
Będę mówił o inwestowaniu w nieruchomości w Hiszpanii, szczególnie na wybrzeżu Costa Blanca, ponieważ tym na piłkarskiej emeryturze po zakończeniu swojej przygody z sędziowaniem się zająłem i teraz pomagam w spełnianiu hiszpańskiego swojego marzenia. To jest bardzo ciekawe, bardzo, bardzo dla mnie również inspirujące, jak wiele osób jest zainteresowana tym właśnie kierunkiem hiszpańskim, jak wiele osób chce tam swoje środki lokować, chce kupować nieruchomości zarówno do wynajmu, jak i dla siebie na część roku, bądź też przenosić się na stałe. Jest coraz większe tym zainteresowanie, a ja się wcale nie dziwię, znając atuty tego regionu.
Poza wykładami była także część integracyjna i rozmowy w kuluarach, a dla chętnych zorganizowano wyjście do kasyna. Głównym celem jest pozyskiwanie sponsorów i partnerów dla klubów sportowych, a także łączenie ze sobą przedsiębiorców i tworzenie kontaktów biznesowych. Można z nich korzystać na terenie całej Polski.
I poza Polską jeszcze dodam przy okazji, bo coraz więcej transakcji mamy takich, że nasi tutaj przedsiębiorcy z Polski dzięki naszym kontaktom w 19 polonijnych izbach nawiązali już sporo kontaktów z różnych lig, z różnych klubów. Także widać, że to się naprawdę bardzo fajnie rozwija. Bo jeżeli biznes ma problem, no to potem to się przekłada na sport automatycznie, no bo te pieniądze, które są w klubach sportowych, pochodzą od biznesu. Dlatego najpierw musimy pomóc biznesowi, żeby potem te pieniądze trafiły do sportu.
Ja myślę, że sport, biznes łączy się dość skutecznie. To nie tylko jakby mecz na stadionie, bo to jest taki element na pewno, który wiąże emocjonalnie, ale myślę, że spokojnie można na polu i styku biznesu sportu robić fajne rzeczy, dlatego ten projekt jest jakby temu podyktowany.
Ja myślę, że sport w połączeniu z biznesem to jest mieszanka idealna, ponieważ ci, którzy sportem się interesują, ci, którzy w sporcie są na co dzień, tak samo odnajdą się w biznesie i tak samo mają dobre wyczucie do tego, jak i z kim ten biznes robić, a dobrzy ludzie się zawsze przyciągają.
Partnerskie kluby biznesu mają więc przynosić obustronne korzyści. Przedsiębiorca zyskuje kontakty, reklamę, nową wiedzę oraz może się zainspirować. Kluby sportowe zyskują wiarygodnych i sprawdzonych partnerów, którzy wspierają codzienną działalność. Obecna sytuacja na rynku dowodzi, że taka współpraca jest bardzo potrzebna.
Już na zachodzie Polski czuć już kryzys, bo coraz więcej firm ma coraz więcej problemów. Są zwolnienia pracowników, firmy transportowe mają problem z pozyskaniem nowych zleceń na transport, są zwolnienia w dużych fabrykach, zakładach i firmach strefowych. Także coraz więcej firm się potrzebuje tych kontaktów, no bo w momencie, kiedy jest kryzys i potrzeba jest nowych możliwości, no to właśnie takie spotkania powodują to, że właśnie w jednym miejscu można tych spotkań, tych kontaktów nawiązać bardzo dużo. No, na przykład dzisiaj jesteśmy u Was, ale dzisiaj też jest takie spotkanie w Puławach, jutro jest w Krośnie. W przyszłym tygodniu, może nie, po majówce są w kolejnych miastach i ktoś, kto tych kontaktów potrzebuje, to dzięki tym spotkaniom bardzo szybko może nawiązać dużo nowych kontaktów biznesowych.
Czasy nie są na pewno łatwe, w sporcie zawsze jest trudno, także ogólnie rzecz biorąc na pewno każdy tutaj partner potencjalny, czy na dzień dzisiejszy, czy generalnie ten, który może dołączyć do naszego projektu, myślę, że jest na wagę złota. Dzisiaj też prezentujemy nowego partnera, także ogólnie rzecz biorąc jedna z firm właśnie też w dniu dzisiejszym podpisała umowę, także ogólnie rzecz biorąc myślę, że też będziemy chcieli, żeby ta firma miała korzyści z naszego projektu i mogła swój produkt prezentować wśród pozostałych firm.